Hejka, tu znowu Ada. Dzisiaj teren, który przybrał dość niespodziewany obrót, ale co ja będę długo opowiadać, sami zobaczycie. Dziś trafiła mi się grupa trzech średnio zaawansowanych jeźdźców poruszających się pewnie w trzech chodach, a dosiadają koni stajennych. Póki jeszcze jest śnieg, to staramy się robić jak najwięcej terenów, bo nie ukrywajmy, ta cała biel wokoło nadaje takiego magicznego klimatu. A chyba każdy jeździec chociaż raz marzył o terenie właśnie w takiej zimowej oprawie. W tym sezonie już mam kilka takich terenów za sobą i każdy przebiegał bezproblemowo. Tutaj oczywiście miało być tak samo. Ale niestety wszystko się zmieniło, jak jechaliśmy w galopie. To właśnie wtedy jedna z dziewczyn spadła ze swojego konia. Na całe szczęście obyło się bez obrażeń, upadek jak wiele innych, a śnieg wręcz dodatkowo go zamortyzował. Problem pojawił się gdzie indziej. Koń, na którym ona jechała, zaraz po upadku zaczął uciekać. Idealnym rozwiązaniem by było jechać od razu za tym koniem, aby go złapać. No ale nie było to możliwe, mając podopiecznych pod opieką, bo to za nich odpowiadam w pierwszej kolejności. Tak więc wzięłam ją razem ze mną na Crazy i bezpiecznie dojechaliśmy do stajni. Na całe szczęście instruktorzy mają obowiązek posiadania telefonu na jeździe, więc od razu zadzwoniłam do właścicielki stajni powiadomić o całym zajściu. Jak dojechaliśmy pod stajnię, to cała reszta instruktorek już czekała, aby odebrać konie dziewczyn, by razem jechać na poszukiwania uciekinierki. I pojechałyśmy w to miejsce, gdzie myślałyśmy, że Sienna, czyli ta klaszka, co uciekła, mogła się udać. I niestety nie było jej tam. Wydarzyło się to, czego się obawiałyśmy, czyli szukanie na oślep.
Ktoś powie, okej, ale jest śnieg, więc powinnyście widzieć jej ślady. W teorii owszem, ale śnieg cały czas pruszy, więc powoli te ślady mimo wszystko zakrywa. No i teraz też jej ślady możemy pomylić po prostu z naszymi. Ktoś inny zapyta, a czemu te pozostałe instruktorki nie mogły wyjechać w czasie, gdy ty wracałaś z terenu, aby nie tracić czasu? Rzeczywiście, brzmi to również rozsądnie, ale już tłumaczę, czemu tak się nie wydarzyło. Przede wszystkim pozostałe instruktorki prowadziły swoje jazdy w tym czasie, więc też musiały je podokańczać i wrócić do stajni. Jak widzicie, my tu głównie jedziemy galopem. Czy te konie są przystosowane do tak długiego i intensywnego galopu? Owszem, nie. Były one przede wszystkim bardzo dobrze rozgrzane i poza tym, że będą bardzo zmęczone i będą prawdopodobnie potrzebować jednego, dwóch dni wolnego od jazdy, to nic poważnego im się nie stanie. Więc jak widzicie, zostało szukanie niestety na oślep. To, że się mocno ściemnia, niestety też nie pomaga. Podzieliłyśmy się na dwie ekipy, aby zwiększyć obszar poszukiwań. Po drodze pytamy każdego, kogo się da, czy nie widział luźno chodzącego konia. Jakkolwiek absurdalnie to brzmi, ale tylko tyle możemy zrobić. Zaczęło się robić naprawdę nieprzyjemnie. Bardzo zimno, ciemno i konie były naprawdę zmęczone. Z ciężkim sercem stwierdziliśmy, że czas zakończyć poszukiwania i wznowić je ponownie rano. A rano, nie uwierzycie, Sienna stała sobie pod stajnią, jak gdyby nigdy nic. Prawdopodobnie sama przyszła jeszcze w nocy. Z samego rana, jak jeden ze stajennych przyszedł do pracy, zobaczył ją, no i odwołał wcześniejszy stan pogotowia. Można powiedzieć, że skończyło się to dość niewinnie i teraz możemy się śmiać z tego, jak to się rozwiązało. Ale wierzcie mi, podczas tego wszystkiego nikomu nie było do śmiechu. Przerażenie zżerało nas wszystkich. Mogło się to też skończyć na tysiąc innych sposobów, ale cieszmy się, że trafiło się nam właśnie akurat takie zakończenie. To na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!